Warning. Experiment Flam Krypton in Pocket Universe Lab three leads to the magma-filled lower intestinal tract of a planet-eating radioactive whale. Test travelers are asked to immediately discontinue transit to Experiment Flam Krypton.
Halo. Halo, halo. Proszę dać znać, jak tylko ktoś się pojawi, bo to dzisiaj bardzo eksperymentalnie. I kompletnie nie wiem, czy tu się coś w ogóle już dzieje, czy ja będę was widział na tym czacie. Także udało mi się troszeczkę rozwiać problemy, ale też nie jestem tego w stu procentach pewien, czy wy mnie słyszycie dobrze, czy nie bardzo.
Fractal Network Administrators needed for density and temperature reductions in Pocket Universe Lab thirty-three.
A ja się tu chwilę pokręcę. Właściwie to czy ja tu mogę...
Hello, Repair Associate, and welcome to the Robot Rehabilitation and Wellness Center.
O, Magdusz, dzień dobry. A gierkę słyszycie dobrze? Gierkę to może nawet słyszycie za głośno, ale to w razie czego zaraz pozmieniamy. O Jezu, kotka czuję. <laughs> Kotka cackę czuję, cześć.
Experiment Siama Radar has been safely extracted from its relic in Pocket Universe Lab eighty-eight.
Ale dziwne wrażenie. Oczywiście, na streamie z V R-a też musi być. Ale spoko, ja dzisiaj nie, nie, nie planuję jakoś szczególnie kończynami machać, więc może być. A czy można malować tymi mazekami? Tak muszę być bardzo blisko. O, ale nie, trochę może dalej. Kocie. O, mogę, chyba.
A relic has been excavated in Pocket Universe Lab sixty-one.
O, mogę! Trudne to jest, wiecie? Kocie, ale nie wcieraj mi się w kontrolery. A zresztą ja tu mam takiego małego, fajnego robokotka.
All speculative science coordinators, please report for immediate introduction of physical laws in Pocket Universe Lab fifty-nine.
Ciekawe, czy koty będą zazdrościć robokotkowi. Jak smutna buzia bez oczu, ojejku. To zrobimy zdziwioną buzię. Ho, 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 ho. Dobra, czy ja to mogę odłożyć? Mogę. Super. O, ja mogę zmazywać w razie czego.
Artificial unconditional love has just been discovered in Pocket Universe Lab eight.
Komunikat. Sztuczna, bezwarunkowa miłość została właśnie odkryta w laboratorium kieszonkowego wszechświata.
Congratulations, test traveler. three.
Co? Ja nie wiem, co to znaczy w ogóle. Kocie, ja chyba cię muszę stąd zrzucić tak w ogóle. Cacek. Nie jesteś częścią tego experience'u, wiesz? Mua. Ja wiem, że byś bardzo chciał, ale to tak nie działa. A czy wy mnie dobrze w miarę słyszycie, kiedy ja się odwracam od mikrofonu?
All relic archaeologists, please report for immediate inflation and baryogenesis in Pocket Universe Lab forty-seven.
Bo ja sobie zdaję sprawę, że kiedy mówię na przykład tutaj, to jest wszystko bardzo ciche i przytłumione, nie? Cześć, pan Herager, dzień dobry.
Trochę mi jeszcze to się nie podoba, bo muszę strasznie tę rękę przechylić, żeby cokolwiek tutaj widzieć. Tak, ale gierka trochę za głośno, to spoko. To zaraz zrobimy... Ee, czekaj. Ja tu się jeszcze trochę gubię. Ale zrobimy, że ta... Zrobimy, że ta... Co jest? O, dobra. I zrobimy, że... A w tym trybie się niewygodnie steruje. To jest masakra. No nie mogę. Dobra, to zrobię kursorem po prostu. A gdzie jest ten kursor? Chodź tu w narożnik. Dobra, widzę cię, widzę, podążam za tobą. O, coś takiego będzie git chyba w takim razie. Cacek! <laughs> Idioto jeden mały. Dobra, no i teraz będzie gituwa raczej. Ale jeszcze dajcie znać oczywiście.
Geocosmological surveyors needed for inspection in Pocket Universe Lab nine D one.
Eee, dobra, ja tu nie bardzo wiem, co się właściwie robi. Czekajcie, ja może sobie zrobię coś takiego. Eee, wyjdź z gry i jak odpalimy to od nowa, to tam będzie taki tryb e, prologowy właściwie. Cacuś, no nie, no musisz iść. No. I have to let you go, mój drogi. Nie jesteś tu dziś potrzebny. Magduszek, mogę ci mieć do ciebie prośbę, żebyś na przykład się upewniła, że Cacuszek bezpiecznie trafi do wyjścia z tego pokoju. Już nie będzie mi tu dzisiaj przeszkadzał i zawijał się w kable, tak jak robi to teraz. Byłbym bardzo wdzięczny, bo to trochę stresujące. Eee... On się gdzieś tu kręci. Jak coś to powiadamiam, to jest green screen na całym ekranie. Nie rozumiem, co to znaczy chyba. Masz go?
Tak.
Dobła. Dziękuję.
Proszę.
A, w tym trybie jest w ogóle lipa straszna. Musiałbym sobie wysunąć to trochę do przodu. No, ale generalnie muszę wam powiedzieć, że moje pierwsze jakieś takie wrażenia z, z V R-a totalna gituwa. A musimy się tylko chyba zresetować, nie? Bo chyba jestem w złej pozycji. To się gdzieś tu robiło. Zresetuj pozycję. Okej. I tak będzie mogło zostać. Au, mikrofon. Y odtwórz wstęp. Tak.
Hello, Test Traveler, and welcome to the Aperture Science Sub-Universe Exploration Center.
Hello.
Bardzo bym nie chciał, żeby mi się coś takiego zawaliło na głowę.
Please move forward. Please use your spatial reassignment wand to move forward.
Weź załóż te strapy. Dobra, bo mnie będziecie okrzykiwać tutaj, więc faktycznie to zrobię.
Please use your wand to move forward. You have not moved forward yet. Please do so now.
Stul tę mordę, ja już to robiłem.
In this instance, we have defined forward as the area directly in front of you where all the things are.
Dobra.
Sensors indicate that you have not moved forward yet. This is the Aperture Science face-mounted portal sphere.
Dobra.
It is your gateway to a vast continuum of undiscovered worlds.
I tymi sferami ja się mogę poruszać po różnych pomieszczeniach, jak gdyby w tym świecie.
These undiscovered worlds may also contain undiscovered diseases.
Mogę sobie to na przykład chwycić i wsadzić w głowę. I teraz lecę w to miejsce. A. Bez strapów ryzykownie? Nie wiem, powiem ci, jeszcze ani razu mi nie poleciał eee, kontroler z łapy. W ogóle bardzo ładna jest ta lokacja, ona naprawdę bardzo fajnie wygląda. Jakby... Lekko ruszam tylko głową. O! O, dupeczką kręci jak cacuszek. O, puci, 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 puci! A chcesz patyczek? Chcesz patyczek? Chcesz patyczek? No, to nie wiem, czy wróci kiedyś. Cześć, Jezus, dzień dobry. Chcę tego Kevina. A on nie wróci naprawdę? O nie, chyba wraca chyba właśnie. Było coś słychać, czekajcie, podejdziemy tam, zobaczymy. Nie biegnie, zobaczcie! LOL! Chcesz jeszcze raz? Chcesz jeszcze raz? Dobra, ho. Tylko czekajcie, bo tu gdzieś jest mikrofon. O, tu jest mikrofon. Teraz spróbuję rzucić, e, zrobić tak. Biegnie Kevynek! <laughs> Ale ma misję słodką. Fajnie. Czekajcie, ja mam chyba trochę... O właśnie, ostrości nie czuję. Po, to po napisach właściwie dopiero widać. Znaczy nie, wiesz co, jak gdyby wiele apek V R-owych mi się w miarę podoba w trybie siedzącym, bo mi... Okej, Beat Saber wiadomo, trzeba wstać, pomachać i jak gdyby jesteś nastawiony na, na, na ten ruch, ale wiele doświadczeń V R-owych podoba mi się, kiedy ja mogę się po prostu wygodnie rozsiąść i to coś tam sobie fajnego porobić, nie? Ale tak jak mówię, to dużo, dużo zależy od gierki.
Dobra, my chyba już możemy stąd spadać. A ja mogę pójść gdzieś tam na górę? O! O, tu jest dużo fajnych widoków, co nie widziałem. Da się gdzieś jeszcze wyżej? Tam się da wyżej. O, tylko musimy po kolei chyba punkty zaliczać. A, A to jest ten punkt startowy, tak? I tam już nic nie ma. Dobra. Ale fajne górki, bardzo ładnie tutaj. <laughs> Proszę się nie śmiać z pralki, kasa na pralkę dalej jest. O, tam też są patyczki, a tam nawet mogę pójść. Au! W głowę się uderzyłem. A jak ci rzucę kolejny, to się, co się stanie? No nie, kiepsko rzucam. A jakbym tak rzucił na przykład, w ten sposób. Kawynku przynieś, bo ja muszę przetestować, wiesz? No, patyk, patyk gdzie? Gdzie patyk? Gdzie masz patyk? Gdzie masz patyk? Dobra, on się po prostu drapie. Nawet nie, nie zwraca uwagi na moje pieszczoty. Cześć, Chrapek, dzień dobry. Pralki Oculusa najlepsze. Ojejku, jejku, o jaki zadowolony Kewinek, jak dupką kręci ogonkiem merda. Urocze. Dobra. E... O, followka dostałem i się to pokazało na ekranie nawet. Ciekawe, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za followka i witam na streamku. E, dobra, to wracamy do laboratorium. I zobaczymy sobie, jakie jeszcze rzeczy są dostępne. Ja właściwie nie testowałem nic poza tym samouczkowym modułem i poza... E, au. O właśnie, bo chciałem teraz chwycić w tę rękę i zapomniałem o strapie.
Welcome back, test traveler.
E, jakbym zrobił coś takiego na przykład. O, to będzie trochę lepiej słychać. E, testowałem ten automat dokładnie. Ten automat <laughs> dokładnie testowałem, a całej reszty, całej reszty jeszcze tego świata nie ruszałem w ogóle.
Test travelers with organs that could be considered vital to their survival should avoid test transit to experiment Kepler Photon until further notice.
Także może sobie pójdziemy teraz na przykład na to.
Co zielono? Bo wy coś mówicie już któryś raz o tym green screenie, ja chyba nie kumam. Kiedy, kiedy jest zielono?
Welcome, Core Calibration Trainee. When you're ready, approach the calibration unit and begin calibrating cores. Approach the calibration unit and begin calibrating cores.
A, donaty. Jakie, jakie donaty? A, a to jest na ekranie?
You have not approached the calibration unit.
To dziwne, bo tego chyba nie powinno w ogóle być.
Please do so now.
Dobra, ja sobie potem zob- dzisiaj jest testowo totalnie, więc możemy takie rzeczy olać.
The calibration unit is the large calibration-shaped unit in the room with you.
Komunikat, jednostka kalibrująca, bla bla bla, okej, nieważne.
Approach it now to begin calibrating cores.
Um, dzisiaj jest totalnie testowo, więc dzisiaj się takimi rzeczami nie przejmujemy. E, a ja sobie zobaczę, jak gdyby jak było na, e, na, na wodzie z tego streama i wtedy sobie dostosuję tam całą resztę, nie?
The calibration unit is not the belt currently conveying random objects along its surface. This is a conveyor belt. Do not approach it. Instead, approach the calibration unit and begin calibrating cores.
Au, na stopę mi spadło.
Your most important and only job as a calibration trainee is to calibrate cores in the calibration unit. To do so, you must first approach the calibration unit and then use the calibration unit.
Dobra, już. To jest to, tak?
Oh, hey, hi. So excited. Are you the uh, calibration guy? Great, great. It's my
Okej.
Oh, hey, hey. Um, it, it,
Jest tu jakiś celownik? Jak na przykład tak przyceluję?
Hi, I'm Trevor. I'm with the Work From Home Core Group. Do you have any kids? <laughs>
Tracer core released.
Trafione.
I ate butter!
Jedziemy z tym.
Butter! I ate butter. A whole butter! And I'm here. I ate a butter! And I'm here.
Za wysoko. Jeszcze raz.
Okay, Chief. We tried calibrating things your way and...
I'll see you in heaven!
Tracer Core!
The tracer core has been released.
Tracer Core!
A tu jest w ogóle linia, są trajektoria, nie widziałem tego wcześniej.
Tracer.
The tracer core has been released.
Tracer Core! Tracer Core. Tracer Core!
Nie no, spoko, ro rozumiem, nie, kluczuję, nie kluczuję zielonego, ale no ja mówię, tak jak mówię, teraz z tym nic nie będę robił, nie?
Tracer Core. Tracer Core!
The tracer core has been released. It will not stop until we are dead.
Tracer Core!
Co to jest?
This switch operates the calibration unit height adjustment calibrator, which you can use to calibrate the calibration equipment to a comfortable operating height.
Tracer Core. Tracer Core! Tracer Core. Tracer Core!
Fajne.
Tracer Core!
Tracer core!
Nie, w sumie jestem trochę za daleko. Tu gdzieś bym musiał być. Będzie gituwa.
Tracer core! Tracer core!
Tracer core released.
Tam z tyłu są jeszcze jakieś. Ja muszę je wszystkie zniszczyć, czy mam sobie po prostu poklikać, jak mi pasuje?
Warning, tracer core released. It will kill us all.
Tracer core! Tracer.
Tam jest jeszcze jeden taki... A, daleko. Ja nie wiem, czego przestrzelę w ten sposób. Mogę spróbować.
Tracer core! Tracer core.
Tracer core.
Tracer core!
Ach! Halo, jakiś core gdzieś coś?
Career over. You are fired.
<laughs> Career over, you are fired. Podoba mi się. Podoba mi się tutaj. Trochę powiem wam, mam nieczytelne te napisy. Muszę się jeszcze chyba pobawić jednak z ustawieniami tych e, soczewek, rozstawu i tak dalej.
Duh! That's you! That's the sound you make! Tracer core!
Dobra, to wracamy stąd.
Tracer core!
Zobaczymy, co jeszcze jest do zabawy. E, ja na razie jakoś nieszczególnie kupowałem gierki. E, w sensie mam kupionego Beat Sabera i Job Simulator.
Test Traveler has survived a relic expedition in Pocket Universe Lab eight.
Um, ale nie w tym trybie właśnie. Ja nie wiem, jak te tryby się nazywają. To, to jest w ogóle dla mnie kompletnie niezrozumiałe na tę chwilę. Ojejku, a to jest taki heksagonalny Minecraft chyba. Longbow, okej. Horda jest zagrożeniem dla mojego, twojego zamku, okej. Buja. I co, mam wszystkie tak zabić? Balon mam zestrzelić może. O kurwa. A! A! Trudne to. Jakiego V R-a? To jest Quest dwa. Oculus Quest dwa. Cześć Kacper. Kacper, powiedz ty mi, ty w ogóle dostałeś tę paczkę, czy nie, dosta- czy, czy nie dostałeś? Dobra, ja mogę to zwalniać też przyciskiem w razie czego.
Oni dostają w ogóle, czy nie? O, dobra, jeden poleciał. Obroń swój zamek. Ajdź. Chodź tu, Mendo. Mogę położyć na cięciwę! Zepsute. No ciężko tu na tym zamku. Ja stukam w to, słyszycie to? Śmieszne. O, to nie widziałem właśnie. To sobie obczaję, pan Kacper. Powiem wam, że najtrudniejsze jest ogarnięcie, czy w trakcie rozgrywki przesunęło się gdzieś w przestrzeni, bo ciągle mam wrażenie, że jestem w zupełnie innym miejscu już. Dobra, dajmy temu drugą... drugą... The fuck! Drugą szansę. W ogóle to nie leci tak, jak ja bym myślał, żeby poleciało. Czekajcie, na chwilę mikrofon wezmę trochę, trochę na bok. Dobra, może coś z tego będzie. Ło, to są zasadzki w ogóle pozostawiane, to ja nie wiedziałem. To jak ustawiłeś na dwa i pół, że tak zapytam? Czekajcie, bo mi mikrofon za daleko uciekł. O, dobra, jest git.
Jak on mnie oberwał? Dobra, leży. Pierwszy stamtąd gdzieś przyjdzie, nie? A nie, tu idzie. A, prawie! Gdzie wy kurwa idziecie? Dobra, leży. Leży. Yeah! Mikrofon, nie przeszkadzaj. Gdzie on jest? Tu na dole! Tu na dole! Leży, dobra. Huh! Ach, prawie! No. Dobra, dostał banie. Tu ty pójdzie z halabardą. Ty masz beczkę. A co? Nie będę se żałował. No. No. Aaaa! A walić to. Ale w sumie fajne, całkiem przyjemne. Z tych, z tych zestawów, które na razie mieliśmy, to było całkiem okej. Wracamy. To było całkiem w porządku. Tylko znowu mikrofon gdzieś odepchnąłem chyba.
Successful completion of experiment in Pocket Universe Lab eight.
Tu jestem. Tu nie słychać na przykład.
Okej.
Experiment Kepler Tachyon is now available for plausibility audit in Pocket Universe Lab three.
To może być spoko, bo jest z robocikami. <laughs> Co się stało właśnie? Dlaczego tu jesteśmy? Czy wy to widzicie chociaż? Nie, wy już nie widzicie, zniknęło wam. Jak to się stało? Zepsute. Ej, właśnie, dobra, bo może wy mi powiecie, jak mi się wyłączył ten tryb, w którym byłem teraz. Czyli to był chyba Open V R? To co ja mam teraz zrobić, żeby go włączyć z powrotem? Bo tak szczerze to ja nie mam pojęcia, przynajmniej z poziomu jakby tej wirtualnej rzeczywistości. Coś się skraszowało tutaj w tle. Trochę się trzeba... A, ogólnie... Aha, da się zatrzymać pomiędzy zatrzaskami. Okej, rozumiem. Jaka wiązka kabli w tle. E, wyszarpałem wszystko z szuflad, żeby, e, żeby znaleźć przedłużacze do audio, ale nie znalazłem. Dobra, słuchajcie, anyway, uważam, że test jakoś tam przeszedł, dało się to chyba oglądać, dało się tego słuchać, poza moim biciem w mikrofon, do którego się po prostu muszę przyzwyczaić albo kiedyś przesiąść na jakiś krawatowy, jeśli będę chciał streamować z V R-a. Um, I tak udało się dzisiaj mnóstwo problemów rozwiązać, szczególnie dzięki właśnie... A, jest nawet opcja resetu Stream V R-a, to zobaczymy. To może się jeszcze odpali. O właśnie, działa z powrotem. <laughs> No dało się, było ok. Jest milion razy lepiej niż to, z czym ja zaczynałem, jak gdyby ustawianie tych gogli, nie? Więc myślę, że coś jeszcze pokombinujemy. Tylko no ja tu nie, nie mam za bardzo przestrzeni, żeby machać tymi e, kontrolerami. Obawiam się, że mogłoby się to skończyć małą tragedią, gdybym w tych warunkach chciał streamować coś do chodzenia po przestrzeni. Więc będę się musiał dobrze zastanowić, co, co, co z tym zrobimy właściwie. E, ale zabawka jest fajna, ja się nią dobrze bawię, tylko tak jak mówię, nie, nie wiem, czy to przejdzie na streamach. Anyway, ja będę uciekał, także życzę wam dobrego wieczorku. Widzimy się jutro na jakimś streamku, pewnie pogramy sobie dalej w... Um, w co my gramy? W Gone Wilda. W, kurwa, znowu to powiedziałem. W Wild... Uh, Outer... Outer Wilds, mamy to! <laughs> Dobrze, słuchajcie, znikam na dzisiaj. Dziękuję wam bardzo za, za, za testy. Widzimy się ponownie jutro. Nie wiem jeszcze o której. Pewnie Magda się rano odpali i pewnie potem coś po, poogarniamy w mieszkaniu i pewnie ja się odpalę koło piętnastej. Także do usłyszonka. Pa, pa.